About human. All about. It's all about humanity. About human.
Helix, ciulu! Nigdy mnie nie złapiesz!
Teraz sobie przejebałeś. A masz, hejterze! Gdzie uciekasz? Czekaj, czekaj! Idę ci wpierdolić. No i co? Mówiłem, że się zakryjesz nogami. A teraz jeszcze ci poprawię. Nie na zdrowie. Tak kończą hejterzy. No i co? Teraz nie jest ci do śmiechu, sukinkocie? To już jest koniec, koniec.
To już jest koniec.
Widzimy się za ro o o ok.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.
To już hejtera koniec.
To już jest koniec. Możemy iść.